Dzień dobry, witam Was z mojej kolorowej szklarni. Gołębie sobie gruchają rano, a ja, że lubię bardzo zawsze wstawać wcześnie, to dzisiaj chcę pokazać Wam, jak rosną kwiaty. Myślę, że wyrobię się w tym tygodniu z wysyłkami z przedsprzedaży. Zobaczcie, kwiaty już rosną, nabierają kolorów. Są bardzo nietypowe, bardzo ciekawe. Myślę, że wiele takich odmian na pewno nie znajdziecie w sklepach. Ja dzisiaj tylko pokazuję cząstkę, którą będę do Was wysyłała. Bardzo Wam dziękuję za zamówienia, za cierpliwość, za wyrozumiałość z Waszej strony. My z mężem staramy się, żeby kwiaty były bardzo piękne i kolorowe. W tym roku wysyłki poszły bardzo sprawnie. Paczki dotarły w całości. Staramy się już je dobrze zabezpieczać. A zobaczcie, jakie kwiaty, jakie kolory. Dzisiaj nie ma słońca niestety, więc jeszcze się tak nie wybarwiają pięknie, ale zobaczcie, co na Was czeka. Dziękuję Wam za zamówienia. Pozdrawiam serdecznie.